Ten najbardziej rzucający się w oczy cytat: jestem współwinny, proszę o wybaczenie, to jest cytat z zeznań Oskara Groeninga, który w zasadzie cały pierwszy dzień składał się z jego wypowiedzi, z jego zeznań, no ale także odpowiedzi na pytania sądu. I pytany przez sąd między innymi o to, dlaczego wstąpił dobrowolnie do SS i czy wiedział, czym ta formacja się zajmuje, odpowiada: nie, nie wiedziałem, ale jako młody człowiek wstępując byłem przekonany, że są to odważni ludzie, którzy w pełni chwały wrócą do domu. Byliśmy wtedy w euforii, chcieliśmy także z tej chwały coś sobie uszczknąć. Mówił również, że nie miał świadomości, co tak naprawdę dzieje się w Auschwitz. On był tam odpowiedzialny za segregowanie rzeczy, był nazywany księgowym Auschwitz, bo też z wykształcenia był bankowcem. To są jego tłumaczenia, choć z jednej strony mówi o tej swojej moralnej winie, ale tę prawną odpowiedzialność zostawia już do decyzji sądu. Süddeutsche Zeitung również pokazuje zdjęcie młodego Oskara Groeninga, właśnie z tych czasów, kiedy służył w Auschwitz. I również przytacza słowa także tych, którzy przeżyli obóz, tych, którzy teraz w tym procesie występują jako osoby, jako oskarżyciele posiłkowi. To oznacza, że tych osób jest ponad 60. Oni siedzą na sali, nie wszyscy, nie ma tych osób wiele, nie wszyscy na pierwszym procesie się pojawili. To są już też osoby w podeszłym wieku. Jedna z nich mówi o dziwo z pewnym podziwem o Groeningu, mówiąc, że wielu byłych nazistów chciałoby ukryć się w cieniu, niewielu ma odwagę na to, aby wyjść do przodu, pokazać się. No i puentuje, że człowiek nie może zmienić przeszłości, ale może wziąć za nią odpowiedzialność. Dzisiaj kolejny dzień procesu i prawdopodobnie kolejny dzień zeznań właśnie samego oskarżonego.